Teddy Bears. Kurwa! Może w ogóle lepsza grafa widzę. I zmoczony napletek. Gdzie Slender? O! Powinny być takie paznokcie po tablicy. Aaaa! Nikt tego nie lubi. Tu już byłem, to była ta... Nie! Nie! Nawet go nie zobaczyłem, się tak przyzwyczaiłem tych chorych dźwięków. Że jest po prostu kiśle. Nie! A Rojo! Bezczelni! Moses!
Pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall down.
Elementary! <laughs> Get the fuck! Find 8 teddy bears! Roy Playing Games w czwartek, w horrorek i w czwartek. Gdzie śmiech miesza się ze strachem. Piłem herbatę, jadłem tosty, a teraz mam kurwa przez ciebie tapetę na monitorze 4D. Ręce. Headshot! No jasne! Też był. A! Kurwa! Cipak znienacka! Ujebał mi Wacka, no! Slender! Why, brother, why?